Bezszczotkowy, synchroniczny, jednobiegunowy, czterofazowy, czterokrokowy, hybrydowy, szybkoobrotowy, z czteroprzewodowym zasilaniem silnik nowej generacji Brushless Hybrid Fast Rotation Motor numer cztery, który został wyposażony w nowy wirnik o sześciu magnesach N trzydzieści osiem i łącznej energii magnetycznej dwa i dwadzieścia jeden setnych dżula, zostanie poddany testowi mocy. Częstotliwość maksymalna około czterdziestu herców, to się równa dwa tysiące czterysta obrotów na minutę. Napięcie skuteczne R M S piętnaście i pięćdziesiąt jeden setnych wolta, amplituda pięćdziesiąt trzy i sześć setnych wolta. Obciążenie silnika synchronicznego śmigłem od Brushless Hybrid Fast Rotation Motor numer jeden. No, przystępuję do załączenia maszyny synchronicznej. Silnik bardzo płynnie rusza, zresztą przy zbyt dużym prądzie bardzo gwałtownie, ponieważ ma, tak jak powiedziałem, doskonały rotor, który, na którym znajduje się, e, sześć magnesów neodymowych N trzydzieści osiem o łącznej energii magnetycznej dwa i dwadzieścia jeden setnych dżula. Jest to bardzo dużo, w związku z tym motor wykazu-, wykazuje dużą sprawność. Śmigło, jak powiedziałem, jest duże, za duże do tego, do tego silnika, ale zostanie nim, myślę, dość dobrze obciążony. Doskonały mikrokontroler Arduino, tym razem nie bierze udziału w teście. Zasilacz, amperomierz multimetra i oscyloskop. Troszkę zwiększę obroty. Będziemy obserwować oscylogram. Jak... Tak. Oscylogram bardziej wykazuje cechy trapezu. Zobaczymy parametry. W tej chwili trzydzieści herców. Wypełnienie prawie po połowie. Napięcie skuteczne jedenaście woltów, amplituda czterdzieści dwa czterdzieści trzy wolta. No, trochę mu dołożę obrotów.
Trochę łożyska huczą, nie mogę przeciążyć go prądem. Nie mogę zbyt mocno obciążyć. trzydzieści pięć herców w tej chwili. Ale motor ładnie dmucha poprzez śmigło. Zobaczę temperaturę. No, chłodny. Spróbuję troszkę go obciążyć kluczem. sześć pięćdziesiąt ampera. Częstotliwość trzydzieści cztery i pół herca. No ma ciężko z tym śmigłem, ale pięknie chodzi, cichutko bardzo. No, temperatura w granicach około trzydzieści pięć czterdzieści stopni. Dobrze, troszkę skręcę, obniżę obroty. Potrafi bardzo płynnie pracować na bardzo minimalnych obrotach i znikomym natężeniu. Proszę. Widać migotanie diod. Zobaczymy jeszcze raz oscylogram. Teraz widać pracę potężnego regulatora.
Trochę go jeszcze łożyska hamują, bo mają tendencję do wibracji. Prawie siedem amperów. Częstotliwość wzrosła, trzydzieści siedem prawie herców. Napięcie skuteczne piętnaście pięćdziesiąt siedem wolta. Amplituda prawie sześćdziesiąt voltów. Oscylogram, tak jak powiedziałem, dąży do, do trapezu. Dość ładnie pracuje. Trochę jeszcze łożyska huczą, ale nie jest źle. W warunkach domowych trudno jest wycentrować tak długie wały, to już powiedziałem, ale mimo to, mimo to się powiodło. Przy tak dużym śmigle to naprawdę silnik ma bardzo ciężko, ale bardzo płynnie reaguje na, na potencjometr potężnego zasilacza mocy. Sterownik ide-, idealnie podaje kroki. Bardzo pięknie pracuje, nawet przy jednym amperze. Powiodło się skonstruować ten piękny motor. W szczególności istotną rolę spełnił nowy wirnik o potężnym zakresie mocy magnetycznej, energii magnetycznej. Dziękuję.